Agnieszka to jedna z dwójki rolniczek, które szukają miłości w obecnej edycji Rolnik szuka żony. Właścicielka imponującego ośrodka jeździeckiego zdążyła przyzwyczaić telewidzów do tego, że na co dzień preferuje raczej praktyczny i luźny styl ubierania się. Okazuje się, że czasem stawia jednak na bardzo odważne kreacje, w których nie sposób oderwać od niej wzroku. Agnieszka z Rolnik szuka żony 10 w mocno drapieżnym wydaniu. Agnieszka Kwiatkowska jest jedną z dwóch rolniczek, które szukały miłości w 10 edycji Rolnik szuka żony. Rolniczka, która jest właścicielką imponującego ośrodka jeździeckiego, niestety nie cieszy się zbyt dużą sympatią telewidzów. Zdaniem większości z nich, Agnieszka jest niezwykle wymagająca i wybredna w stosunku do swoich kandydatów. Rolniczka przez natłok obowiązków i codzienną pracę w swoim ośrodku preferuje na co dzień raczej swobodny i praktyczny ubiór. W takim też najczęściej prezentowała się w trakcie dotychczasowych odcinków Rolnik szuka żony. Okazuje się, że poza kamerami oraz gdy trafi się ku temu odpowiednia okazja, Agnieszka potrafi również się ubierać w drapieżne i mocno podkreślające kobiecość kreacje. Na Instagramie rolniczki można zobaczyć, jak ta prezentuje swoje wdzięki w naprawdę odważnym wydaniu. Na jednym ze zdjęć, którym Agnieszka pochwaliła się na początku roku, widać rolniczkę, która zaprezentowała swoją kreację prawdopodobnie na jednej z imprez, na których była gościem. Nie da się ukryć, że czarna obcisła sukienka, odsłaniająca plecy, dekolt i brzuch mocno działa na wyobraźnię. Takiej Agnieszki widzowie Rolnik szuka żony z pewnością jeszcze nie widzieli.